Jazda.
Jasne.
Pasy.
Koniecznie pasy.
I my sobie zawrócimy na... na...
Tu jest zakaz zawracania, więc chyba musisz skręcić w prawo lub w lewo.
Tego nie powiedział, to bym mógł zawrócić.
Znaczy, wiesz co, tam coś niebieskiego mruga, więc...
Tutaj pojedziemy i zrobimy tak zwany manewr łódzki.
Tak jest. No dobrze.
No rzeczywiście niepotrzebna mi jest ta szyba zupełnie do niczego.
Nie, co chciałbyś oglądać przez tę szybę?
Zastał do jazdy autonomicznej się przewrócił.
Dobrze, to co, przywitamy się.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu. Marek Wieruszewski i nowy cykl P O M, czyli...
Marcin Bołtryk. Powolny objazd miasta dzisiaj dosłownie, bo będziemy jeździli głównie obwodnicą, południową obwodnicą Warszawy.
Więc dosłownie objazd.
A w zasadzie nie my będziemy jeździli.
Tak, będziemy jeździli autonomicznie, ale zanim dojdziemy do tego, co to znaczy autonomicznie i dlaczego będziemy jeździli autonomicznie, to kilka słów o tym, co dzieje się w tej chwili w Las Vegas. W Las Vegas zaczęły się właśnie targi elektroniki użytkowej, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest to miejsce, gdzie prezentują swoje nowości między innymi producenci samochodów.
No i właśnie tam takie Audi, jakim jeździmy, czyli A siedem, e, zawiozło dziennikarzy, tak?
A siedem bardzo dobrze się składa.
Dobrze kojarzę?
Tak, dziennikarze pokonali tym samochodem pięćset pięćdziesiąt mil, to jest jakieś dziewięćset kilometrów.
A zostali, zostali zawiezieni tym samochodem.
Zostali zawiezieni tym samochodem.
Tylko że nie było kierowcy.
To znaczy, ktoś tam siedział za, za kierownicą, ci dziennikarze zostali przeszkoleni, bo samochody autonomiczne na chwilę obecną to nie jest jeszcze taki, takie rozwiązanie, które można sobie tak puścić w pole luzem. I była co najmniej jedna osoba przeszkolona, jak zareagować, kiedy samochód przestaje prowadzić się sam. To znaczy, to znaczy tak, a jak trzeba by było, to ktoś, myślę, miał prawo jazdy i potrafił prowadzić.
No ale przez większość czasu jechał sam. E, I wcale nie trzeba jechać do Los Angeles, czy gdzie oni tam byli, żeby jeździć sobie autonomicznie.
Autonomicznie, tak. Kilka słów o tym samochodzie. Ty nim jeździłeś od paru dni, więc powiedz nam, co ten samochód ma. Ja będę robił przebitki.
E, no ma, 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 ma wszystko, co możemy uznać za, mm, za tą autonomię w samochodzie, tak?
Co to znaczy autonomia w samochodzie?
E, no zacznijmy od tych rzeczy najprostszych, tak? Czyli automatyczne wycieraczki, czy automatyczne światła.
Mhm.
Niby jest to teraz w większości aut, ale, no ale to też wyręcza kierowcę, tak? Nie musimy myśleć o tym, żeby wycieraczki włączyć, czy żeby zmienić światła z długich na krótkie, e, żeby kogoś tam nie oślepić. On to robi sam. Ma też dość zaawansowany system automatycznego parkowania, równoległego, prostopadłego, potrafi z tego miejsca wyjechać. Być może nam się uda gdzieś to zademonstrować. I ma też mnóstwo tak zwanych asystentów.
One są nazywane asystentami, bo one mają wspomagać kierowcę, ale my dzisiaj udowodnimy, że, że ci, te, ci asystenci pozwolą, potrafią już przejąć kontrolę nad autem i w zasadzie zawieźć nam, nas tam, gdzie chcemy, bez udziału kierowcy. To jest asystent utrzymania pasa ruchu, asystent e, utrzymania odstępu od poprzedzającego pojazdu. E, jest też asystent, który monitoruje otoczenie samochodu, pilnuje, żeby żaden człowiek, tudzież zwierzak e, nie wskoczył. Może inaczej, on nie pilnuje, żeby nie wskoczył, ale pilnuje, żebym go nie uderzył.
Tak, bo on, on nie, on nie, to nie jest pastuch, to nie jest pastuch, on nie razi prądem.
To nie jest pastuch, ale pilnuje, żebym go nie uderzył i potrafi podjąć akcję i potrafi zahamować za mnie, jeśli ja tego nie będę e, robił. Czyli non-stop jesteśmy pilnowani, też tutaj właśnie się świeci e, lampka od systemu pilnującego, żebym nie wjechał, ja powinienem gdzieś tu zjechać, nie?
Tak, powinieneś w lewo skręcić. Ja tu na ekranie, na ekranie przed tobą widzę rozgrzane, rozgrzane elementy samochodu przed nami.
Pilnującego, żebym... Tak, to jest kolejny asystent. E,
To jest po to, żebyś zobaczył to zwierzę.
To jest po to, żebym zobaczył to zwierzę, chociaż jakbym patrzył tutaj, to, to jest bez sensu, na, co chwila na mnie krzyczy na samochód, żebym patrzył przed siebie. To też pokażemy.
Czyli on wie, gdzie ty patrzysz.
Wie, gdzie ja patrzę, wie, czy trzymam kierownicę.
Co ja patrzę?
Co ja... <laughs> To się wyraża, tam puścił bąka, to też mój lekarz został powiadomiony, że powinienem się przebadać, gdyż prawdopodobnie mam wrzody.
Z ciekawszych rzeczy, no właśnie, ten asystent, ten asystent utrzymania na pasie ruchu, on teoretycznie też powinien wiedzieć, czy ty trzymasz kierownicę, czy nie. Czy wie.
Wie. Wie.
Do czasu.
Do czasu. Wie, wydaje mi się, że jest to jakiś czujnik obciążenia kierownicy i jeżeli kierownica się obciąża nierównomiernie, to on przypuszcza, że ja, że ja trzymam tą kierownicę, trzymam ręce na kierownicy.
A, bo dodajmy, że tu są radary, kamery, wszystko, co można sobie wyobrazić.
No to wszystko, wszystko co, co sobie można wyobrazić.
I kamery widzą linie na drodze, pasy namalowane i ten samochód teoretycznie powinien się od tych pasów odbijać.
Utrz- odbijać.
I jeśli nie ma oporu na kierownicy, to wtedy samochód zaczyna krzyczeć.
Przejmij kontrolę nad prowadzeniem pojazdu. Postaram się to pokazać za chwilkę.
Mamy zestaw do autonomicznej jazdy.
Ale mamy zestaw do autonomicznej jazdy, o tym też za sekundę. Ja na razie spróbuję uruchomić asystenta pasa ruchu, co już jest gotowe.
I jeszcze chyba aktywny tempomat musisz włączyć.
I usta- ustawimy sobie aktywny tempomat na dopuszczalną prędkość na obwodnicy. Jaka to jest dopuszczalna prędkość?
Nie wiem, pewnie ze sto, sto dwadzieścia. Ustaw, ustaw mniej. O, tak, żeby jechał sobie za tą, za tą wywrotką, czy cokolwiek to jest.
Wiesz co, wywrotkę ominiemy, bo ja bym chciał jechać jednak środkowym pasem do tej zabawy.
Dobrze.
Ustawiłem sobie odległość i prędkość samochodu na dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Dobrze, i teraz tak, ja teraz włączę nagrywanie sobie na drugim aparacie i zobaczmy, co się dzieje.
I puszczam kierownicę, puszczam nogi, samochód jedzie na razie sam.
Na razie sam.
Widzimy, tylko widzimy, jakbyśmy byli nieźle nastukani, bo się odbija od pasów, ale prowadzi się sam.
No dobrze, i zobaczmy, kiedy samochód... O!
W tym momencie mam już, proszę przejąć kierowanie, zobaczmy, co się stanie, jak tego nie zrobię.
Na razie nic się nie dzieje.
Znaczy, no, zdezaktywował się system.
Aha, zdeaktywował się system. Czy...
E, czyli jak usnę to i nie przejmę kontroli, to kicha. To jest, e, no to mamy problem.
Znaczy, teoretycznie, teoretycznie w niektórych samochodach jest już taka opcja, że ten samochód się zatrzyma, przynajmniej na autostradzie.
No ten się nie zatrzyma, możemy spróbować zrobić to jeszcze raz. W tej chwili wszystko jest aktywne. Nie wiem, czy to widać, bo, bo, bo masz kamerę do, do, do przodu. No odbijamy się od pasu, wyglądamy, jakbyśmy byli nieźle nastukani.
Czekaj, właśnie, o, tu się pas, tu się, tu się pas kończy.
Jedziemy slalomem, tu się pas kończy, właśnie się wyłączył system.
O, o. Okej.
No ale zaraz go spróbujemy oszukać. Mam tu zestaw do jazdy autonomicznej. To kosztuje mniej więcej złoty pięćdziesiąt, nie da się tego kupić w salonie Audi. Chociaż tam to rozdają chyba nawet. To jest, tak, nałęczowianka mineralna.
Ha.
Czy, czy gazowana, czy nie, nie ma znaczenia.
Pół litra.
Spróbuję ją zadzierzgnąć tutaj.
I zobaczymy, co teraz.
E, wszystko jest aktywne, puszczamy kierownicę i patrzymy, co się dzieje. No samochód jedzie sam.
Odbija się od linii.
Odbija się od linii. No i się nadal odbija od linii. Tutaj jest teraz e, zakręt.
Zakręt. Bardzo ładnie sobie radzi.
No i w zasadzie do Łodzi możemy sobie w ten sposób e, jechać. E, w tej chwili nie ma, nie ma nic przed nami, natomiast gdyby się pojawiło, e, pojawiło jakieś auto, które byśmy dogonili, to auto oczywiście zwolni, tak?
Albo przynajmniej na Ursynów.
I będzie utrzymało zadany przez nas dystans, w, w sekundach ten dystans jest mierzony. E, no pięknie, tak?
Nawiasem mówiąc, oj, chyba z, właśnie zjechaliśmy.
E, no właśnie się zdezaktywował ten system.
Ale nie krzyczy.
Nie krzyczy, nie, nie.
Czyli, czyli to by znaczyło, że on po prostu zgubił linię, a nie...
Zgubił linię, tak, dokładnie. Czyli to jest taka autonomia, powiedzmy, naciągana, tak? Trochę.
Dlatego potrzebny, dlatego cały czas potrzebny jest kierowca jednak jeszcze na miejscu.
To wiesz co, nie był taki pewien. Dobra, spróbujemy to zrobić jeszcze raz.
Nie byłbyś taki pewien, że kierowca jest potrzebny?
No.
<laughs>
Wiesz, to jest, chociaż wiesz co, to z tą autonomiczną motoryzacją może być trochę tak jak ze zmywarką i ze z małżeństwem. Że, że na początku to ci się wydaje, że to jest świetny pomysł, a potem i tak wiele rzeczy robisz ręcznie.
To znaczy? <laughs>
Więc wiesz, to takie życie, no. Ale zobacz, no jedziemy już dłuższy czas. A, już mam ikonę żółtą, czyli system się zdezaktywował, natomiast nie ma informacji, żebym przejął kontrolę nad pojazdem.
Mhm.
Czyli on po prostu, nie wiem, yy, no nie wiem dlaczego. Spróbujemy ją zadzierżnąć z drugiej strony.
Tak jest. Może on działa właśnie.
No i teraz mam zieloną ikonkę, czyli system działa. I teraz nas zatrzymają i będziemy dmuchali jak nic.
Na razie się trzyma.
No trzyma się, ikonka jest zielona, auto się odbija. Facet za nami na, zaczyna dzwonić. Ikonka jest zielona cały czas. On gubi linię, wiesz? Zobacz, jakie jest nawierzchnia przez ten mróz, śnieg, być może przez tą gubi linię. Cały czas jest aktywny system i cały czas yy,
I cały czas działa.
No działa, tak, prowadzi nas. Czyli no mam autonomiczny samochód, <laughs> mam. No.
Znaczy, mamy jak mamy, no. Ile taka, ile taka autonomiczna jazda kosztuje?
Dysponuję autonomicznym samochodem. Złoty pięćdziesiąt.
Nie, bardziej chodzi mi o cały samochód.
No to tam sześćset tysięcy.
A, sześćset, no, no tak.
Na pewno ten facet dzwoni na policję. Ale jadę autonomicznie już, nie wiem, dwa kilometry?
No, dłuższą chwilę jedziemy. Tu się niestety za chwilę kończy nasza obwodnica, więc będziemy musieli zjechać na Puławską.
No ale patrz, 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 no teraz to taka ostra, ostra akcja, tu nie chciałbym przerąbać.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie sobie radzi.
Czyli to ja, widzisz, to z tej strony trzeba zadzierżnąć kierownicę, tą butelkę.
A. Dobrze, tu jest czerwone światło, więc proponuję przejąć prowadzenie, przejąć stery. Czyli czego się nauczyliśmy? Nauczyliśmy się tego, że nie wolno tego robić, to jest raz. Yy...
Że wodę lepiej pić niż wpychać w kierownicę.
Tak. To jest dwa. No i teraz czekamy, kiedy nas zgarnie policja, jak zjedziemy na ulicę Puławską. Na ulicy Puławskiej już nie będziemy takich rzeczy robić, bo tam jest za duży ruch. Tak, zdemontuj zestaw. W razie czego mamy jeszcze taśmę klejącą. Ta taśma...
To to wchodzi w skład zestawu do autonomicznej jazdy.
Tak, bo nie każdy, nie każdy ma... Bo to jest, widzisz, sportowa kierownica S-Line.
Tak, i tutaj się...
Bez tej sportowej kierownicy myślę, że trzeba byłoby taśmę.
Znaczy wiesz, jak wiesz, no, jak wiesz, Audi teraz dwadzieścia, tak? Kilka e, miliardów euro? dwadzieścia cztery miliardy euro?
Zainwestowało w...
Czy zamierza zainwestować w tej nowej tak zwanej perspektywie w rozwój technologii? Także mi się wydaje, że oni przewidzieli to, że ktoś będzie próbował zadzierżnąć tą butelkę i ten rozmiar nie jest przypadkowy. W sensie to jest przewidziane, że tutaj będzie się zadzierzgać butelkę.
W razie czego taśma klejąca w każdym markecie budowlanym dostępna.
Teraz wiem, dlaczego do każdego testowego Audi jest dodawane są dwie butelki wody.
Woda. Tak. Żeby właśnie, żeby równoważyć. Dobrze, kilka ciekawostek. Coś, o czym wam, czego, czegoś, czego wam nie zademonstrujemy tu, ponieważ YouTube, YouTube nie lubi, jak się, jak się puszcza czyjąś muzykę, no i bardzo słusznie. Tu są bardzo ładne głośniki Bang and Olufsen. To, to się chyba Tweetery nazywają, takie, co się wysuwają tutaj.
Tych głośników tutaj jest w ogóle cała masa.
Tak, tych głośników jest cała masa, one są bardzo ładne.
I bardzo ładnie grają.
Bardzo ładnie grają. Tego wam nie zademonstrujemy na tym filmiku, ale myślę, że na Instagramie moim lub Marcina coś znajdziecie za, za chwil kilka. Ja tu gdzieś podam, nie wiem gdzie pokazuję, tu lub tu lub tu umieszczę nasze loginy, jeśli się zgodzisz, żeby twój był.
Bardzo proszę.
Marcin ma psy i samochody, a ja mam samochody głównie i drona.
Jeszcze, jeszcze mam jedzenie, jedno zdjęcie jedzenia mam.
O, to znaczy jesteś tym blogerem kuchennym?
To kulina, wiesz, no, podobieństwo zobowiązuje.
Podobieństwo zobowiązuje, tak. Jeżeli wydaje wam się, że koło mnie siedzi Pascal, to, to nie, nie siedzi.
Nie, nie siedzi.
Kilka jeszcze może słów o tym, dokąd zmierza motoryzacja, bo na targach C E S nie tylko Audi, jest też Mercedes. Mercedes zaprezentował samochód, w którym już w ogóle kierowca nie jest potrzebny. Tam chyba czworo ludzi siedzi i się na siebie patrzy.
Patrzę, tak.
Zresztą widzieliśmy coś takiego w Genewie w zeszłym roku?
We Frankfurcie.
Czy we Frankfurcie jakiś tego typu samochodzik widzieliśmy.
We Frankfurcie.
Akurat nie Mercedesa. Oprócz tego B M W zdaje się pokazało w zeszłym roku samochód autonomiczny, więc w tym roku pokazuje samochód, który jest zintegrowany z tabletem albo tablet, który jest zintegrowany z samochodem.
Tych pomysłów na, na wyłączenie kierowcy, czy zmniej-, umniejszenie jego roli w samochodzie jest mnóstwo, tak? Bo to są mapowane drogi, to są właśnie tak jak tutaj w Audi mnóstwo czujników, które pilnują, żebyś jechał w dobrą stronę.
Tak, bo właśnie to jest jeszcze kwestia tego, czy ten samochód ma być autonomiczny na zasadzie takiej, że on się ogarnia z rzeczywistością, czy ma być autonomiczny, bo komunikuje się z innymi pojazdami i z elementami infrastruktury drogowej. Kiedyś, bodajże z rok temu byłem, byłem z B M W pod Monachium w ich takim centrum testowym i tam samochód jeździł po testowym odcinku autostrady, znaczy autostrada była normalna, ale testowy, dla, testowym dlatego, że ten odcinek został bardzo dokładnie zmapowany. To znaczy samochód znał nie tylko, nie, wiedział nie tylko, że jest droga, ale wiedział dokładnie, jakie są rozmiary pasów, co zresztą było tyle zabawne, że jak im przemalowali pasy, to później samochód jechał bliżej, bliżej jednej strony pasa, bo
Kilka chwil potem razem byliśmy na, na pokazach tej autonomicznej czy półautonomicznej ciężarówki, tak?
tak.
Tam z kolei to Mercedesa ciężarówka zdecydowała się na rozwiązanie, które bardzo przypomina automatycznego pilota w, w samolotach, że w, używane jest w określonych warunkach, w tym przypadku na autostradzie, a i kierowca, mimo tego, że jest zobowiązany do tego, żeby siedzieć i, i pilnować drogi, może zająć się czymś innym, tak? Samochód,
Tak, tam ten fotel się obracał bodajże o czterdzieści pięć stopni i on tam sobie mógł wtedy pracować na komputerze,
czyli on cały czas jest potrzebny, natomiast wszystko zmierza ku temu, żeby y, umniejszać odpowiedzialność kierowcy za prowadzenie samochodu.
żeby go odciążyć, tak bym to nazwał ładnie.
I powiedziałbym jeszcze inaczej, do, do, dąży też do tego, żeby przestać kupować samochody, a zacząć z nich korzystać, tak? Czyli korzystaj, nie kupuj, nie, nie posiadaj. Hmm, oczywiście nie tyczy się to samochodów zabytkowych czy, czy, czy sportowych, natomiast takich samochodów, jakim jedziemy już na pewno.
Sportowych. Nie wiem, w prawo albo w lewo teraz musisz skręcić.
Um,
Chyba że chcemy jechać na Domaniewską. Nie, na Domaniewską to, na Domaniewską to jutro wszyscy będą rano jechali.
nie, nie, no, nie. Chociaż o tej porze.
Co będziemy robili na Domaniewskiej?
E, w, no i zgubiłem wątek. E, nie, nie posiadać, e, a korzystać.
A korzystać, okej.
E, płacić, nie wiem, ratę albo leasingową, czyli ratę ze wynajem, albo, co pewnie jest pieśnią przyszłości, ale <clears throat> jeszcze pamiętam, jak pieśnią przyszłości były telefony komórkowe, ale więc...
Taki wynajem bardzo krótkoterminowy.
Nie, wiesz co, nawet myślę o czymś takim, że być może w przyszłości będziesz kupował coś, co się będzie nazywało, nie wiem, abonamentem mobilności i w ramach tego abonamentu będziesz mógł korzystać z rowerów, autobusów, tramwajów, czy samochodów, czy, czy czegokolwiek.
Mhm. No taka karta miejska. Taka karta miejska, Mercedes zdaje się, Mercedes zdaje się knuje, żeby wprowadzić do nas, jak to się nazywa?
Taka karta miejska, tak. Car to go, car to go.
Car to go.
Zresztą tych pomysłów jest mnóstwo, ale pewnie e, może nasze dzieci nie, ale dzieci naszych dzieci nie będą myślały w ogóle o tym, żeby kupić samochód, tak? Będą myślały o tym, żeby kupić być może wyższy abonament mobilności, żeby zamiast, e, nie wiem, smartem jeździć sobie w jakąś limuzyną. Natomiast jeździć właśnie, a nie, a nie e, ją mieć.
Mhm. No ale dobrze, są jakieś zalety tego, że mamy w tym samochodzie tyle elektroniki i, i, tyle, i tyle różnych tabletów i różnych dziwnych rzeczy.
No na przykład możemy poznać dzięki tej kamerze noktowizyjnej, czy sąsiad, który przyjechał do domu, e, przyjechał przed chwilą, czy być może w ogóle nie wyjeżdża.
Tak. Że w ogóle nie wyjeżdżał, bo silnik...
Nie wiem, po co nam jest to potrzebne, ale...
Słuchaj, myślę, że ministrowi Sikorskiemu by się przydało.
A, to jest dla posłów bardzo dobre rozwiązanie. Mogło być w zasadzie dla, dla jakiegoś um, e, nadzoru.
Tak. Widać było, widać byłoby, czy, czy ten jego Volkswagen Golf tam się ruszał, czy się nie ruszał.
Grzany był, czy nie był grzany?
Tak. To jest jedna rzecz, a druga rzecz to jest taka, że na przykład Audi zaprowadzi nas na przykład na kolację, bo jest taka pora, że można byłoby coś w sumie przekąsić.
Wiesz co, jeszcze zanim pojedziemy na kolację, tego nie pokażemy niestety, bo przed nami po pasach nie przechodzi żadna dziewczyna, ale dzięki temu urządzeniu możemy poznać, czy ona jest gorąca, czy nie.
Mhm. <laughs> To musielibyśmy na Mazowiecką chyba pojechać. Tylko kurczę, tylko w Trzech Króli.
No zobacz, ten pan jeździ bardzo długo.
Tak, poczekaj, już.
Rozgrzany jest po prostu aż do białości tłumik.
Czekaj. O, widzę. Bardzo ładnie.
On też bardzo ładnie oznacza osoby, czyli potrafi odróżnić samochód od, czy, czy nie wiem, słup, który też jest ciepły od człowieka. Zdarzyło mi się, że w... podbiegał ktoś do przejścia, jak jechałem tym samochodem i komputer widocznie uznał, że on chce wtargnąć, może wejść, no i tutaj wszystko było na czerwono, trójkąty tutaj w tym, na tym wyświetlaczu head-up display <clears throat> też czerwony wielki trójkąt, żebym podjął akcję.
Może wejść.
Samochód nie zaczął hamować, widocznie nie, nie, nie uznał, że, że, że go trzepnę, albo uznał, że powinienem, nie wiem.
Nie uznał za stosowne. Tak.
A to co, kończymy zabawę i jedziemy jeść?
No dobrze, pokaż, pokaż Państwu ostatni bajer.
Jestem głodny.
Najbliższa restauracja. Proszę podać numer wiersza.
Trzy.
Wiersz trzy. Czy rozpocząć prowadzenie do celu?
Tak.
Rozpocznij prowadzenie do celu.
My idziemy jeść i bardzo dziękujemy i do zobaczenia przy następnym pomie.
Tak, do nas zobaczenia przy następnym pomie. Jeszcze słów kilka, właśnie minąłeś skręt, także nie zjemy. W najbliższych odcinkach postaramy się oprócz nas ściągnąć tutaj może jakichś ciekawych ludzi, którzy odpowiedzą na nasze i wasze pytania związane z motoryzacją.
Może nawet was.
Może nawet was, dokładnie. Może macie jakiś fajny samochód, którym uważacie, że fajnie byłoby się przejechać po mieście. No i wtedy, jeżeli macie odwagę, żeby, żeby z nami wytrzymać, może nam się, może nawet nam, nam się dacie przejechać, no kto wie. A tymczasem jedziemy do co? mister Azja to się nazywało?
mister Azja.
Dobrze, jedziemy do mister Azja.
Tylko muszę zawrócić.
To cześć.
Cześć. W F. No to stare, kurwa,
O! O!
Moc, kurwa, straszny.
Ech.